Bang! Witam Was wszystkich serdecznie w dzisiejszym wideoraporcie. Ciekawe autko. Autko, które w miniaturce <laughs> oczywiście zaprezentowane jest. Jest to Lexus RCF. Jest to samochód, który jest szybki, <laughs> jest młody, ma piękną linię i kształty. Autko, które trafiło do nas na usługę konserwacji podwozia, bo to, co łączy wszystkie Azjatyki, to brak przygotowania karoserii pod warunki środkowoeuropejskie, a my właśnie takie zadanie wykonamy dla naszego klienta, no i dla jego pięknego Lexusa. W tym wideoraporcie przedstawimy też ciekawostki związane z tym, dlaczego Lexus nazywa się Lexusem, czyli różnice pomiędzy innymi Azjatykami, które do nas też trafiają. Oczywiście przedstawimy też ciekawostki, podwójna płyta podłogowa. Zobaczycie, jak wygląda wariant usługi, czyli miks materiałów dla tego modelu samochodu, gdzie masy polimerowe poprawiają walory akustyczne tego pojazdu, oczywiście zabezpieczają od uszkodzeń mechanicznych, a również woski suche świetnie izolują od wilgoci wody i soli. Ale nie o tym, nie przedłużajmy, zaprezentujemy naszego pacjenta, także przedstawiam Wam pięknego Lexusa RCF. Tak, piękny, nieprawdaż? No słuchajcie, piękny Lexus. Teraz jeszcze małe, krótkie przypomnienie. No słuchajcie, znajdujemy się w Dębicy na Podkarpaciu. Nasz numer telefonu to 798 843 267. Te informacje są dla potencjalnych klientów, którzy może z takim modelem bądź innym chcieliby wybrać ten wariant usługi, korzystać z jakości usług, które oferujemy naszym klientom i standardów, które prezentujemy. No doświadczenie, jeśli chodzi o masę filmów przedstawiających najnowsze modele ciekawych różnych marek, od samochodów terenowych, SUV-ów, kombi, nie wiem, do familijne, domowe, <laughs> szybkie, rajdowe, bo tak naprawdę to portfolio nasze jest to naprawdę ogrom prac, które prezentujemy. Jest tego dosyć sporo. Są to auta i azjatyckie, i europejskie, i są to samochody ze Stanów. Także serdecznie Was zapraszam do naszego kanału. Takim wstępem też może troszeczkę obszernym. Przypomnę, że można znaleźć bardzo dużo ciekawych modeli na naszym kanale. No ale nie przedłużając też, usiądźcie wygodnie. Zaczynamy pracę przy Lexusie. Widzimy się na końcu filmu. Tam też parę słów i podsumowanie. No i bęk, jesteśmy przy naszym Lexusie. Słuchajcie, Lexus na stanowisku docelowym i czynności trwają. Pierwsze co to czynności rozbiórkowe. Zakres prac, który wybrał klient, jest to zakres, w którym chce coś, co jest więcej niż tylko podstawa, ale nie życzy sobie, by rozbierać auto na części pierwsze. Dlatego zastosujemy tutaj wariant, w którym Będą rozlane woski suche po całości płyty podłogowej, jeśli chodzi o dolną część, transparentne, które dzięki swojemu rzadkiemu stanu w momencie aplikacji pozwalają dyszami kątowymi rozprowadzić materiał w każdym zakamarku bez nadmiernego rozbierania, bez ściągania tylnego zawieszenia czy zbiornika paliwa ze względu na to, że blokuje nas dyfer i wał. To jest etap, w którym będzie wykonywana pierwsza część tak naprawdę konserwacji. Drugim elementem są masy polimerowe, czyli coś więcej niż tylko podstawa. Masy polimerowe to jest to produkt, tak zwana guma w płynie, która zostanie rozlana i rozprowadzona w miejscach newralgicznych, tych, których potrzebujemy zabezpieczyć od uszkodzeń mechanicznych troszeczkę bardziej jak resztę płyty, ze względu na to, że produkt się właśnie charakteryzuje takimi bardzo dobrymi parametrami. Dlatego zastosujemy je w nadkola, listki progowe oraz tylne części podłużnic. Oprócz tego materiał, który tutaj zastosowany zostanie jako masy polimerowe, ma też świetne walory, jeśli chodzi o poprawę walorów akustycznych, czyli wygłuszy nam troszeczkę tą płytę podłogową od szumu kół. Dlatego ten produkt znajdzie się właśnie w czterech nadkolach i w listkach progowych. Płyta podłogowa została rozebrana ze wszelkich osłon. Mamy odsłoniętą już tak naprawdę tą część płyty, gdzie możemy się dopatrzeć, jak jest rozprowadzona oryginalna konserwacja. O, przepraszam, albo jej brak. Mastyki są gdzieniegdzie położone, gdzieniegdzie ich brakuje, choć przy listkach progowych może nie sam listek, ale już wewnętrzna krawędź podłogi ma i posiada masę polimerową, co jest bardzo satysfakcjonujące. Teraz na tym etapie, w którym jesteśmy, masy polimerowe, czyli produkt, który ma zostać położony na nadkolach, musi być odpowiednio przygotowana powierzchnia pod niego, a więc matowimy ręcznie i dostosowujemy gradację i strukturę lakieru, na którego będziemy nakładać masy polimerowe, tak by miało się czego trzymać stabilnie. To też nam daje taką możliwość w późniejszym czasie, gdyby klient chciał zdecydować się na dodatkowe na przykład wygłuszenie samochodu, zwłaszcza w przedniej części, gdzie często jest to wykonywane matami butylowymi, takimi typowymi odpornymi typowymi matami do wygłuszenia samochodów. One będą mogły być naklejane na wspomnianą masę polimerową, z tego względu, że będzie to produkt, który się będzie jeszcze trzymał stabilnie. To jest przygotowanie jak pod lakierowanie, ten produkt będzie miał odpowiednią przyczepność, podłoże będzie miało odpowiednią przyczepność, by ten produkt się trzymał i na niego można będzie śmiało nakleić właśnie te maty wygłuszające, też z tą świadomością, że pod tymi matami nie będzie surowa albo sam podkład, albo surowa stal, tylko rzeczywiście będzie produkt, który chroni bezpośrednio nam naszą płytę i wyizolowuje od wilgoci wody i soli, a maty mogą spełnić swoją funkcję, nie robiąc nam, że tak powiem, psikusa i nie trzymając wilgoci, która spowoduje, że tam będzie sobie żarło.
Słuchajcie, tak to wygląda na tym etapie. Tylna belka oczywiście również zdemontowana, tak by dostać się całkowicie pod tylnym zderzakiem. To również mamy zdemontowane i ściągnięte. Oczywiście przygotowania, jeśli chodzi o separowanie części elektroniki, części przewodów z nadkoli, gdzie chcemy, żeby ta usługa też, tak jak zawsze jest wykonywana, na takim wysokim poziomie, jeśli chodzi o naszą kulturę pracy, czyli zabezpieczenie wszelkich gwintów, elementów, które nie chcemy, by się zapyliły, zabrudziły. Zawsze jest to zabezpieczona elektronika, przewody hamulcowe, przewody paliwowe, no i cała komora silnika, jeśli chodzi o silnik. Także to będzie tak wyglądało w kolejnym etapie. Nie przedłużając, możemy powoli się żegnać z tym ujęciem. Przechodzimy do mas polimerowych, a więc etap, w którym zaczynamy powolutku oklejać naszą karoserię. No jesteśmy w kolejnym ujęciu, który prezentuje przygotowane nadkola pod masy polimerowe. Tak jak wspomniałem, wszystko ma być hermetycznie zabezpieczone przed zapyleniem, zabrudzeniem elementów, które nie chcemy, by zostały potraktowane masami polimerowymi. Mowa tutaj o elementów wlewu paliwa, układu amortyzatorów, czy to właśnie przewody hamulcowe, czy to przewody elektroniki. To wszystko mamy zabezpieczone, łącznie z łebkami gwintów oraz śrubek mocujące właśnie wspomniane elementy. To samo tyczy się listków progowych. Tutaj też mamy ładnie wykończoną powierzchnię, tak by elegancko dorówna, nie na poszarpany wizerunek zakończenia mas polimerowych, ale właśnie estetyczne zakończenie do krawędzi tych mas miało podkreślić ich istotne działanie, dlaczego w tych miejscach powinny się znaleźć, dlaczego w tych miejscach one są. To samo tyczy się przednich nadkoli. Tutaj również mamy odseparowaną komorę silnika, tak jak widzicie, no i zabezpieczone wszystko ładnie, tak by nic się nie zapyliło, nie zabrudziło. Dla formalności oczywiście przejedziemy każde nadkole po kolei, by zaprezentować, że to nie jest tylko i wyłącznie jakaś sztuczka, tylko ta usługa i kultura wysoka naszej pracy i naszej profesji jest w każdym modelu przedstawiona tak samo i dla formalności zawsze ją prezentujemy. Słuchajcie, powierzchnia oczywiście zmatowiona i odtłuszczona, jest przygotowana pod te masy, także będzie się to miało czego trzymać, będzie to stabilnym podłożem, a później dopiero woski. Mamy już płytę gotową, lecimy z masami na naszego Lexusa. Oczywiście karoseria spakowana hermetycznie jak do wysyłki DHL-em. No i bęk, słuchajcie, kolejny etap za nami. Masy polimerowe rozlane. Już po całych nadkolach i miejscach oczywiście newralgicznych, listkach progowych. Syto produkt został rozprowadzony w każdym zakamarku. Nadkola przednie prezentują się naprawdę, naprawdę soczyście. Produkt świadczy swoim wizerunkiem, że należy do tych pancernych. Tak też również tutaj jest. Materiał rozprowadzony świeżuteńko. Można powiedzieć, że jeszcze ciepły. Oczywiście Nastąpi kolejny etap, w którym będziemy sobie rozbierać te elementy, które zasłaniały nam płytę podłogową, a mowa tu o takich fartuchach, które są położone wzdłuż naszego autka, odizolując i tak naprawdę nadając ostrą krawędź odcięcia właśnie mas polimerowych, które nam wypełniły już listki progowe ze strony wewnętrznej, jak i zewnętrznej. No i oczywiście miejsca tak naprawdę atakuje, a tutaj gdzie atakują i kamienie uderzają spod kół i wyrzucają, czyli zejście przedniego nadkola na podłogę. Wewnętrzna część progu przy mocowania wahacza wleczonego. No i bęk, kolejne ujęcie, słuchajcie, masy rozlane, woski pięknie rozprowadzone po naszej karoserii. Słuchajcie, to jest kolejny etap, w którym właśnie suche woski, transparentne suche woski wlatują na naszą płytę. Oprócz listków progowych, które zrobiliśmy do tej krawędzi od spodu, doszły nam woski, które zrobiliśmy bardzo wysoko, bo wbrew pozorom ta nakładka, jeśli chodzi o naszego Lexusa, jest taka obszerna i dosyć duża. Oczywiście tutaj już polimery i ten etap mamy zakończony, który przedstawialiśmy, ładnie odcięte krawędzie mas polimerowych, o czym wspominałem, no i rozprowadzony materiał po całości płyty. Syto. Syto, co świadczy o tym ten wizerunek. Słuchajcie, produkt nałożony tak naprawdę na świeżo jest jeszcze z czynnikiem, który umożliwia nam rozprowadzenie go w każdym zakamarku. Po prostu produkt jest rzadki. Dzięki temu też dyszami kątowymi możemy rozprowadzić sobie nad każdy element, bo ten materiał też cieszy się taką wysoką lepkością, jeśli chodzi o jego charakterystykę, co powoduje, że przy nakładaniu go do góry nogami, tak jak autko nam stoi na podnośniku, produkt nie kapie na dół, tylko się rozprowadza na boki, bo on po prostu się rozpływa na boki. Ciśnienie powoduje, że musi znaleźć sobie miejsce i się rozchodzi na boki, a nie kapie. I to jest bardzo fajne w tym produkcie, bo dzięki temu właśnie możemy rozprowadzić go dosyć grubo, dosyć obficie i w każdym zakamarku, czyli nad elementami zawieszenia, którego nie zamontowaliśmy, jak i elementy części zawieszenia od góry, jak i elementy wokół zbiornika paliwa i to jest bardzo istotne. Wykończenie mas polimerowych oczywiście elegancko, do kreseczki, na równo, do oryginalnej mastyki, tak by wyglądało to smacznie, żeby nie rzucało się w oczy, że jest to zrobione chałturniczo. Kolejnym etapem, tak jak zauważyliście też, zdemontowane wszelkie zaślepki z otworów technologicznych świadczą o tym, że profil zamknięty przez cały okres, zanim doszliśmy i dojdziemy do etapu nakładania profili zamkniętych, miał możliwość wpuszczenia i stworzenie cyrkulacji powietrza, która nam osuszy ten profil zamknięty. No i dopiero ostatniego dnia usługi praktycznie będzie nakładany profil zamknięty i będą te woski rozprowadzane w tych profilach.
A tak prezentuje się nasz wosk świeżo nałożony. On oczywiście po zaschnięciu, co Wam też zaprezentuję, będzie bardziej transparentny, tak jak nazwa na niego wskazuje, bo czynnik odparuje, zrobi się bardziej matowy, no i ten wizerunek już będzie troszeczkę inny. Ale prezentuję go właśnie na tym etapie, by podkreślić, że nie ma lipy, jest syto, materiału jest naprawdę odpowiednia ilość. Dzięki temu też można przedstawić to na wideo raportach, które są po 40 tysiącach kilometrów, gdzie samochody po usługach właśnie tego typu przejeździły i już użytkowane są 2-3 lata, na temat ich działania i skuteczności. Są takie filmy u nas na kanale, proszę sobie wpisać. 2 lata po usłudze, 40 tysięcy kilometrów, Toyota Corolla. To jest jeden z kilku takich materiałów, także proszę sobie zweryfikować. Jest dosyć tego dużo, bo nasi klienci oczywiście korzystając z corocznej pielęgnacji płyty podłogowej, czyli po prostu zwykłe mycie po zimie, dają nam możliwość weryfikowania namacalnego stanu samochodu, weryfikowania, nabierania doświadczenia również dzięki temu, no i prezentowania namacalnie funkcjonowania i działania naszych produktów zastosowanych, naszej usługi wykonanej, no i możliwości w wariantach naprawdę obszernych, bo wszystkie te możliwości, te warianty są po to, by znaleźć coś dla siebie. Znaleźć usługę, w której, tak jak tutaj, klient chciałby zabezpieczyć rzetelnie samochód, ale nie chciałby go rozbierać na części pierwsze. Usługi, w których klient chciałby, żeby auto zabezpieczone było mega super od uszkodzeń mechanicznych, to rozbieramy auto na części pierwsze, wykonujemy masy polimerowe na całości, bądź na przykład kauczukową firmową konserwację Drim Car. Jest naprawdę dużo wariantów, dużo opcji, by znaleźć tak naprawdę rozwiązanie dla każdego właściciela, by tak naprawdę znaleźć usługę, w której klient wykorzysta 100% potencjału tej usługi. Bo to nie sztuka jest wziąć usługę najdroższą, jaka jest, albo wziąć usługę, w której tak naprawdę no, tego potencjału nie wykorzystamy. My też radzimy telefonicznie, poprzez krótką rozmowę, poprzez parę pytań, przedstawiamy warianty, pytamy, jak auto będzie użytkowane, jaki model, przedstawiamy naszą podpowiedź ze względu na to, jak autko klient użytkuje i jaką wersję my byśmy wybrali, argumentując to tym, co jest atutami danego modelu i na co można sobie pozwolić. Także no, ta wiedza, 12 lat doświadczenia, jest to naprawdę, naprawdę obszerny okres, w którym możemy wypowiedzieć się na wiele tematów i przez to też te opcje. U nas nie ma, że jest jedna konserwacja, jedna opcja do wyboru, konserwujemy albo nie. Jest tak dużo produktów, jest tak dużo materiałów, jest tak dużo rozwiązań, że to by było grzechem i nieprofesjonalne zaproponować kilku wariantów w zależności od potrzeb. Ok, lecimy do kolejnego etapu. Woski w profile zamknięte.
No i ciach, jesteśmy przy naszym Lexusie, a opakowanie zostało już zdemontowane. Opakowanie, które zabezpieczało lakier naszego pojazdu, który obrabiamy. I widać ewidentnie odcięcie wosku, jak ładnie jest rozprowadzony, jak jest ładnie odcięty, jeśli chodzi o wizerunek materiału pod zderzakiem. Słuchajcie, zdemontowaliśmy również elementy, które zabezpieczały wszelkie elementy, które nie chcieliśmy, by się zapyliły, czyli masy polimerowe, które były rozprowadzane, z pominięciem oczywiście przewodów hamulcowych, elementów montażowych, czy to kabli, czy to wlewu paliwa, który zostanie wykończony bezbarwnym woskiem. Oczywiście wiązki elektryczne również od tak naprawdę czujników klocków zostały zabezpieczone. Wszelkie śruby i gwinty montażowe też są czyściutkie. Tak naprawdę konserwacja znajduje się tylko tam, gdzie być powinna. Wszystko wygląda schludnie i czysto. I tak jest z każdym nadkolem. Dla formalności Wam to przedstawię. Nadkole przednie, które też zostało już rozebrane ze wszelkich osłon, które nam zabezpieczały elementy, których nie chcemy polakierować, również prezentuje się zacnie. Elementy śrub, elementy wahaczy, elementy aluminiowe dostaną na końcu cienką warstwę bezbarwnego wosku. Elementy gwintów, elementy przewodów, elementy elektroniki, które tak naprawdę zostały odseparowane z tej płyty, również nie są zabrudzone. Wszystko wygląda bardzo estetycznie. Nadkole prawe przednie dla formalności również podkreśla raz obfitość materiału, który został nałożony, jeśli chodzi o masy polimerowe i jego wizerunek, jak i oczywiście standardy kulturki naszej profesji, czyli również wykonanie schludnie, czysto i dokładnie. No i oczywiście nadkole prawe tylne, tutaj również elementy zawieszenia zostały potraktowane woskiem, ale oczywiście z pominięciem na przykład przewodów gumowych elastycznych, które są odpowiedzialne, ich wizerunek jest odpowiedzialny za nasze bezpieczeństwo. Dlaczego? Dlatego, że gdy tylko zużycie tego materiału będzie widoczne, a diagnosta na stacji diagnostycznej będzie miał możliwość zweryfikowania tego, to nam o tym wspomni i zaleci wymianę. A w przypadku nieestetycznego wykonania i rozprowadzenia materiałów mogłoby to zostać pominięte, a wizerunku stanu tego przewodu nie można byłoby zweryfikować. Drobne szczegóły, ale bardzo istotne. No i płyta podłogowa. Oczywiście wszelkie korki i otwory technologiczne, które były zdemontowane, jeśli chodzi o otwory gumowe, wróciły na swoje miejsce. Czyściutkie, niezabrudzone. Masy polimerowe również tutaj zostały rozprowadzone właśnie wzdłuż naszej linii kół, gdzie mamy konieczność zabezpieczenia od tych uszkodzeń mechanicznych. Przy końcowym wewnętrznym progu, czy właśnie listku progowym, pięknie przelewające się woski w profilach zamkniętych też możemy już zaobserwować. Oczywiście z taką małą uwagą, że należy pamiętać, by na końcu zawsze prac udrożnić wszelkie otwory, by nie zrobić z auta wanny. Płyta podłogowa również tutaj posiada już swój wosk. Oczywiście wszelkie koreczki zostały wtórnie zamontowane. Ciekawostką tego samochodu jest to, że ma podwójną podłogę. Tak, Jest jedna warstwa podłogi, dzieli ją przestrzeń pusta i dopiero później jest druga podłoga, czyli mamy tak naprawdę, tak jak w starej renówce Safrane na przykład, jest podwójna podłoga, tak tutaj również jest zastosowana podwójna podłoga i również ten profil zamknięty tej podłogi został wykonany, tak jak i elementów podłużnic, z pominięciem przewodów paliwowych, z pominięciem przewodów hamulcowych, no i również tutaj elementów montażowych, które były oklejone i zabezpieczone. Wszystko jest czyściutkie i schludne, a produkt jest rozprowadzony w każdym zakamarku, bo jest to istotne, że bo istotne jest, że konserwacja, jeśli chodzi o woski, daje nam tą możliwość, by dyszami kątowymi obrobić każdy zakamarek. Słuchajcie, nad zbiornikiem paliwa, tak jak widzicie, wszędzie wosk można dopatrzeć nad każdym elementem. Oczywiście precyzyjna obróbka, czyli dentystyczne nakładanie tego produktu z uwagą na odpowiednie ciśnienie i rozprowadzoną ilość materiału daje nam też tą możliwość, że ta usługa oczywiście w takich zakamarkach również jest zachowana z pełną kulturą profesji, czyli materiał znajduje się tam, gdzie być powinien, ale niepotrzebnie rozżygany po elementach na przykład przewodów czy innych elementach, które nie powinny na sobie nosić śladów konserwacji, są oczywiście zabezpieczone. Element dyfra również został potraktowany woskiem. Te elementy odsłonięte, gdzie mamy łączenie styku wału z krzyżakiem, wału, elementu wału z dyfrem, oczywiście te elementy są oryginalnie, fabrycznie surowe i pozostają w takim kolorze. My tutaj tego nie zmieniamy. Materiał typowo ma wyizolować tą powierzchnię od wilgoci wody i soli, dlatego produkt został rozprowadzony. Oczywiście z pominięciem elementów też gumowych, bo gumy przegubów, gumy, które nie chcemy, by zostały zapylone, elementy linki odręcznego też zostały oczywiście zabezpieczone i nie są ubrudzone w żadnej konserwacji. To samo tyczy się przedniej części, czyli tutaj jeśli chodzi o przednią przestrzeń naszego podwozia, woski zostały rozprowadzone również po elementach wózka przedniego z pominięciem komory silnika, która oczywiście musi świecić schludnym, czystym wizerunkiem, jak na nowy samochód przystało, a konserwacja ma znajdować się tylko tam, gdzie jest to konieczne. Tak wygląda już i prezentuje się podwozie naszego Lexusa. My w tym momencie powolutku uzbrajamy się w montaż podzespołów, które zostały zdemontowane i powoli uzbrajamy płytę podłogową. A więc kolejne ujęcie, będzie to już troszeczkę pożegnanie się z wizerunkiem tej płyty. Przedstawimy jeszcze efekt końcowy, jak wygląda po złożeniu ten samochód, jak wygląda konserwacja po doschnięciu, jak bardzo jest transparentny ten produkt, chociaż już tutaj w tylnej części troszeczkę ta konserwacja wysycha, już plackami jest rzeczywiście bardziej transparentna, już jest mniej widoczna, już jak kamerę oddalimy, to ten wizerunek nie jest taki rzucający się w oczy. Okej, aha, no zapomniałbym, elementy na przykład które demontowaliśmy, które są na przykład pod tylnym wózkiem. Do nich są montowane elementy zawieszenia, to są takie podzespoły i elementy, które są przykręcane do podwozia. One również zostają potraktowane woskiem i są zabezpieczone, a dopiero wtedy montowane na swoje miejsce i uzbrajane w resztę podzespołów płyty podłogowej.
Lecimy do kolejnego ujęcia. No i bęk, słuchajcie, ostatnie ujęcie z płyty podłogowej. Nasz Lexus już jest poskładany. Wróciły wszelkie elementy, które były demontowane, a demontowaliśmy układ wydechowy, osłony termiczne, osłony w płycie podłogowej, nadkola, tylny zderzak, nakładki progowe, no i oczywiście elektronikę, która była odseparowana od płyty, by ją okleić, zabezpieczyć. Wężyki, przewody, elementy, na których nie powinno być konserwacji, nie powinno być jakichkolwiek materiałów, komora silnika i wszystkich podzespołów, które mają być czyste i schludne. Konserwacja znajduje się tylko tam, gdzie być powinna. Materiał typu wosk suchy, transparentny. Dlaczego transparentny? Choć jego wizerunek na ujęciach wcześniejszych był bardzo obfity i tak wyraziście się przedstawiał, ale gdy czynnik odparował i materiał już tak jakby troszeczkę przysechł, to rzeczywiście zasługuje na miarę transparentnego. Produkt rozlany po wszelkich elementach wygląda już z bliska następująco, ale gdy oddalimy kamerę, to nie rzuca nam się tutaj w oczy jakikolwiek materiał, który mógłby sugerować ingerencję osób trzecich. Choć w dużej mierze nałożony, jeszcze będzie sobie troszeczkę bardziej odparowywał dłużej, będzie bardziej widoczny mleczną barwą, ale taka już jest charakterystyka tego produktu. Produkt został rozlany oczywiście w każdym zakamarku. Znajdziemy go nad elementami zawieszenia, gdzie ładnie się tam nam ta powierzchnia też szkli i widać takie delikatne fale tego produktu. Właśnie to są atuty, że tak jak wspomniałem na ujęciach wcześniejszych, możliwość zakonserwowania rzetelnie samochodu, który tak naprawdę ma zabezpieczenie antykorozyjne od uszkodzeń mechanicznych w postaci całych plastikowych osłon, ale potrzebujemy wyizolowania go od wilgoci wody i soli. To jest właśnie produkt, w którym rozbieramy auto tylko i wyłącznie z tych osłon i mniej rzeczy takich jak najbardziej potrzebnych, ale nie rozbieramy go na części pierwsze. Są klienci sceptycznie nastawieni do tego, by rozbierać tak jak inne modele samochodów, gdy na przykład trafiali do nas najnowszy model Dodge'a Rama i go rozbieramy sobie na przykład na części pierwsze. No tak, oczywiście wszystkie warianty, które są u nas dostępne, są to warianty, które są dobierane do potrzeb klienta, do budżetu klienta, no i tak naprawdę korzystanie z samochodu i oczekiwań klienta. Klient naszego Lexusa miał konkretne wymaganie. Potrzebował coś więcej niż podstawę, czyli wersja mix materiałów, masy polimerowe rozlane w nadkolach, a dodatkowo zabezpieczenie świetne i wyizolowanie od wilgoci, wody i soli płyty podłogowej właśnie suchymi woskami. A do tego ręki i umiejętności firmy, która potrafi zrobić to schludnie i z pełną kulturą. Tak też właśnie wyglądają usługi w Drim Car. A więc podsumowując pracę, możemy śmiało powiedzieć, że efekt końcowy zamierzony został osiągnięty. Płyta podłogowa została świetnie zakonserwowana, świetnie wyizolowana. Będziemy, mam nadzieję, prezentować może ten samochód na corocznych przeglądach, gdyby klient korzystał z naszej gwarancji. Jak najbardziej będzie to przedstawiane. Cieszę się, że takie auta do nas trafiają. Mamy przyjemność je prezentować i przedstawiać. Szczerze powiedziawszy, na tym modelu widać tą rękę Lexusa, widać te różnice w stosunku do Toyoty.
I też mnie to bardzo cieszy. Także kolejne ujęcia oczywiście już z zewnętrznego, prezentacja autka na końcu, kilka słów i widzimy się pewnie przy kolejnych modelach. Idziemy do ujęcia kolejnego. No i bęk, jesteśmy na końcu prac. Słuchajcie, Lexus oczywiście piękny, piękny Lexus SRCF. Umyty, wyczyszczony, przygotowany do odbioru. Samochód wraz z dokumentacją fotograficzną, gwarancją na piśmie. Czeka już na klienta. Także prace mamy już zakończone. Mam nadzieję, że podobał się taki wideoraport. Jeśli chcecie więcej, macie ochotę korzystać z naszych usług, macie jakieś pytania, śmiało piszcie pod filmem. Przypominam, że to są tak naprawdę kilka rodzajów usług. To jest u nas jedna z wielu opcji. Tutaj tak naprawdę możliwość dobrania usługi zawsze zawsze dobieramy do sposobu użytkowania samochodu, modelu samochodu, do potrzeb klienta. Są one przedstawiane telefonicznie, podpowiadamy, z jakiej oferty można skorzystać, na czym klientowi zależy, czy tak jak w tym wypadku, gdzie samochód chciał klient zabezpieczyć bardzo solidnie, dokładnie od wilgoci, wody i soli, korzystając z czegoś nie tylko z wariantu podstawowego, ale coś więcej niż minimum, ale przy tym nie rozbierać auta na części pierwsze. Ta opcja przypasowała klientowi jak najbardziej. Taka wersja usługi została też zaprezentowana. Wszystkich chętnych oczywiście zapraszamy do korzystania z naszych usług. Przypominam, że znajdujemy się w Podkarpaciu, na Podkarpaciu w Dębicy. Nasz numer telefonu to 798 843 267. No oczywiście pracujemy też przy samochodach takich jak Jeepy, Wranglery, Rubicony, auta na ramie, gdzie rozbieramy na części pierwsze, ściągamy budę od ramy, rozbieramy auto, przygotowujemy też samochody pod renowację. No oczywiście klienci, którzy posiadają takie piękne samochody, nie posiadają jednego auta, mają auta do jeżdżenia po terenie, mają auta do jeżdżenia po szosie, mają auta SUV-y, mają auta terenowe, tak jak wspomniałem, każdy wariant, jeśli chodzi o samochody osobowe, jest u nas wykonywany. Tylko na końcu zrobimy taką małą podbitkę, że ten wariant usługi, który Wam zaprezentuję właśnie w Wranglerze, też znajdziecie na naszym kanale. Serdecznie Was zapraszam. No i pozdrawiam. Że na tym kanale nie zobaczycie tylko samochodów azjatyckich, w kółko i w kółko i w kółko, ale bardzo ciekawe marki. Od samochodów terenowych po samochody typu kampery, po auta luksusowe i ekskluzywne, jak prezentowany Lexus, bądź stojący za mną Maserati. Tak, mamy przyjemność przedstawić Wam coraz ciekawsze samochody w niewygodnych tematach, jakie są zabezpieczenia antykorozyjne. Ale jeśli chodzi o te niewygodne tematy, to dla osób posiadających takie samochody to nie jest bagatelizowanie sprawy i stwierdzenie, że jego albo jego auta to nie dotyczy. Dlatego ten materiał jest potwierdzeniem, że każda marka, jeśli chodzi o zabezpieczenia antykorozyjne, Warto się nad nim pochylić i warto to zweryfikować. A w coraz ciekawszych autach mamy przyjemność Wam prezentować właśnie, jaki jest stan płyt podłogowych w tego typu samochodach i czy wymagają zabezpieczenia. Oczywiście pełny wideoraport z tego Maserati również znajdzie się na naszym kanale.